Widzowie, właśnie odpaliłem nagrywanie, więc... Stary wrócił z mlekiem! Powrót wielki, kurwa! Wiele się zmieniło, prawda, Filipie? Co się zmieniło? Po pierwsze, pochwal się, co się u ciebie zmieniło. Zmieniło, ale nie, no posłuchajcie, co się zmieniło. Weź jakąś fraszkę zapowiedz.
Gościu, siądź pod mym liściem, a odpocznij sobie. Nie dojdzie cię tu słońce, przyrzekam ja tobie. Choć... Co tu kurwa pisze?
Brawo, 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 brawo! Uuu! Ale widzowie, słyszycie, jaka nowa jakość mikrofonu. Bo tak, dokładnie tak. Film ostatni z Rocket League'a na moim kanale wyszedł, uwaga, rok i 2 miesiące temu, więc... Co się zmieniło? Tak, dokładnie, tryhardowaliśmy. Pewnie myślicie, że po roku to mamy Grand Championa SSL na spokojnie. Oczywiście na drugich kontach. Że jump resety robimy i tak dalej. No oczywiście, kurwa w snach. <laughs> Jedyne co się zmieniło to to, że mam problem z jeżdżeniem na klawiaturze, bo mi chyba przycisk A czasami nie chce załapać i chyba nie chce załapać momentami w najważniejszych momentach. Po drugie, zmieniło się to, że próbuję grać na padzie. Tak, dokładnie widzowie, to się zmieniło. Wielka zmiana, potężna zmiana.
Jeszcze raz to powtórz.
Że próbuję grać na padzie i to jest ta największa zmiana. No co on kurwa zrobił? Ty kurwo.
Już ci przeszło.
Nie przeszło. Teraz wróciłem jeszcze większą siłą, jeszcze większą mocą. Oczywiście film pojawi się następnym za rok. Nie no, nie wiadomo jak się pojawi ten film. W sensie jak się pojawi w sumie ten film. A następny jak się pojawi, tego jeszcze nie wiem. Nagrywam to 1 lutego w sumie. Nagrywamy, więc...
Zanim to ty to zmontujesz, to marzec, kurwa.
<laughs> To będzie z 15 luty. <laughs>
Marzec, co ty gadasz, luty?
Nie, jeszcze to w lutym wypuszczę.
O kurwa.
Czekaj, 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 pincza zajebie. O kurwa, nie o to chodziło.
Ole.
Dobra, mam to. Nie!
Ja pierdolę, żeś zajebał w chuj. Okej.
Tańczyła ryba z raką, ryba z raką, ryba z raką.
Nie, przestań mnie to...
A Petrus! Pasternaką, Pasternaką. O kurwa. Stary. Masz to? Nice. Dobrze.
Lata praktyki.
Wiadomo.
Ja to dotknąłem! Ja to dotknąłem, zamknij ryj! Z czego się cieszysz?
Kurwa, idealne! To było perfekcyjne, ci powiem. Bo żeś stimingował te lata praktyki w chuj. No to kurwa chuja zrobi. Aha. Nie. Nie, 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 nie!
Kurwa! Co tu się odjebało, no? Zobaczysz, dawaj, teraz win streaka zapierdalamy. Ale takiego fuj. Nawet nie próbuję, kurwa, włączać pada. Ja pierdolę.
O kurwa, dobra.
<laughs> O! Jak miło. Nie wiem, co było lepsze, moje zagranie czy kurwa jego.
Ale szmata siadła.
Powiedz mi, co to kurwa się odjebało? Co to kurwa było?
Ej, to było tak chuj niespodziewane. Ale szmata. A.
Ej, dobra, wszystkie żarówki mi działają teraz w pokoju. Teraz kurwa wygramy to. U mnie wszystko dostanie oświecenia. Kurwa, no na pewno. Co to? Ale co to się odjebało? A. Okej, to jeszcze powtórka kurwa ujrzała. To jeszcze ujrzała kurwa powtórka. <laughs> Jak sarenka kurwa. <laughs> Dawaj! O! No kurwa, zostaw mnie! Ale fejka mu no zostaw mnie kurwa!
Ej, dzięki, nitro złapałem.
<laughs> Pyk, pyk. Kurwa, musi być. Tak, nie, tak! Mam to! Jest! Jest! Aaaa! <laughs> Jakie gówno!
Tak się kurwa strzela. Nauczyłbyś się, a nie kurwa. No gdzie ty kurwa jesteś?
Shadow Defense. Się kurwa nie zesraj ty. O kurwa. Ej, gdzie ty kurwa jesteś?
Co żeś odjebał?
No stary, niszczę typa. Gdzieś ty pojechał, kurwa?
Czemu nie piłkę zajebał?
<laughs> Ja pierdolę, ten jedzie po nitro i chuj. Dawaj, 0 second goal.
Ja to jeszcze zrobię.
No kurwa.
Jakbyś to kurwa przedłużył, zostałbyś w tym jebanym miejscu.
No kurwa, ja byś powiedział, że podasz, to kurwa byłoby zajebiście.
Słuchaj, mam powód, kurwa,
That's right. No.
argument nie do podważenia.
Słucham jaki.
Mateusz złamał dwie nogi. Ale to zrobiłem.
Uuuu, kurwa.
Ale ja to kurwa zrobiłem.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Co zrobił?
Się ogarnie, nie?
O kurwa, ale skleiłem. No kurwa, zostaw tę piłkę. Albo dobra, zajebiście. Fake.
Ty kurwa.
Wracaj. Kurwa, nie trafię, nie trafię, nie trafię, patrz to. O kurwa. Zostaw, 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 zostaw to. No kurwa, mówię zostaw.
Ja bym to lepiej zrobił.
Ale chuj mnie to obchodzi, mówię od kurwa początku.
Masz?
Tak.
Masz? Kurwa nie tak, debilu!
No kurwa, no powiedz mi, kto normalny by leciał akurat górą teraz? No pa to kurwa. No kto normalny tam leci? To jest kurwa niemożliwe.
On normalnie robi rola do tyłu, kurwa!
Jakiego kurwa, no stary, twój stary, no.
O! Do chaty, kurwa!
Daj do środka.
<gasps> Ale kurwa z asystą! Ja pierdolę!
A żeś posłuchał w końcu.
Kurwa mać. Pato, pyk. Ja nie no, kurwa.
Teraz było open.
<laughs> Open, open, no.